Mamo, opowiesz mi bajkę?
Oczywiście, Milo, jesteś gotowy? Bo ta historia zaraz się zacznie. Milo, lekarz. Ding dong. Klient w pralni. Kto to może być? Milo, Lofty i Lark biegną podekscytowani do wejścia. Doktor Diament chce wyprać swoje ubrania. Po długim dniu w szpitalu jest bardzo zmęczona. Złożyłam złamane kości, wyleczyłam bóle brzucha, opatrzyłam uszy i nawet zdarte kolana, mówi ziewając. Wypierzemy wszystko raz, dwa, obiecuje tata Milo i pakuje wszystko do kosza. Milo, Lofty i Lark łapią ubrania i zanoszą je do Satsa. Cześć, co dziś dla mnie macie? Pyta robot piorący. To rzeczy pani doktor, odpowiada Lark. Sac, masz może jakieś ubrania szpitalne, które możemy założyć? Pyta Milo. Oczywiście. Chwilę później cała trójka trafia dzięki Satsowi prosto do szpitala. Dobrze, że jesteście, wita ich doktor Diament. Możecie dziś zająć się izbą przyjęć? Muszę się koniecznie zdrzemnąć. Milo kiwa głową, ale Lofty i Lark są trochę rozproszeni przez zabawne urządzenie rentgenowskie. Doktor się uśmiecha. Czasami śmiech to naprawdę najlepsze lekarstwo. Milo, Lofty i Lark robią obchód. W pierwszym pokoju leży Mycroft Dubois. Ma okropną czkawkę. Co można na to poradzić? Po krótkiej naradzie Milo ogłasza: Musisz wypić tę szklankę wody. Do góry nogami. Niestety, czkawka nadal nie ustępuje. Ale muszą iść dalej. W kolejnym pokoju jest Madame Dolores. Straciła głos. Dzieci szukają głosu operowej śpiewaczki. Lark zagląda nawet pod łóżko. Nic, nie możemy znaleźć głosu, mówi pacjentce Lofty. Nagle z korytarza dobiegają głośne dźwięki. Tyle nowych pacjentów. Zanim zdążą im pomóc, próbują uwolnić klauna Horacego z hula hop, ale zaplątał się zbyt mocno. Dlatego pędzą do recepcji. Moja głowa, moja ręka, mój kręgosłup. Byłem pierwszy. Wszyscy pacjenci krzyczą jednocześnie. Musimy ich wszystkich wyleczyć, decyduje Milo. Z powrotem u Mycrofta. Lark mówi. Moja mama mówi, że na czkawkę pomaga porządne zaskoczenie. Pożyczają więc zabawne rzeczy od klauna Horacego. Niestety też nie działa.
Ponieważ nie mogą tracić czasu, Milo zagląda do gardła Madame Dolores w swoim zabawnym przebraniu. Ale tu ciemno, stwierdza. Ale głosu nadal nie ma. Cokolwiek próbują, nic nie pomaga. Lofty siada rozczarowany na szpitalnym łóżku. Już nie mogę, wezwijcie lekarza. Gdy Milo i Lark siadają obok niego, przypadkiem naciskają pilota. O nie! Łóżko zaczyna pędzić przez cały szpital i z hukiem zatrzymuje się w jednym z pokoi. Ale co się dzieje? Wszyscy pacjenci wybuchają śmiechem. Czkawka mija, głos wraca, hula hop się odplątuje. Wszyscy czują się lepiej. Gdy doktor Diament wraca, Milo z dumą oznajmia, wszyscy są wyleczeni. Śmiech to naprawdę najlepsze lekarstwo. Potem Milo, Lofty i Lark wracają do pralni. Sac wita ich, jak było w szpitalu. Dzieci opowiadają o wszystkim z entuzjazmem. Jak dorosnę, chcę zostać lekarzem, woła Milo. Lofty i Lark zgadzają się. Praca w szpitalu jest naprawdę ekscytująca.